W językach austronezyjskich istnieje taki koncept jak inkluzywne my i ekskluzywne my. Różnią się one między sobą tym, że inkluzywne zawiera osobę, do której mówimy, a ekskluzywne już nie. Przykład. W obecności mojej żony mogę powiedzieć do kumpla: za tydzień jedziemy na wystawę. I czy on ma zrozumieć, że on jedzie z nami na tą wystawę, czy jadę tylko sam z żoną? Język polski nie daje nam narzędzi, żeby to jednoznacznie określić. Musielibyśmy chyba uciec się do powiedzenia my z tobą albo my bez ciebie. Ogólnie ten koncept jest obcy dla języków indoeuropejskich. Jedynie kilka takich języków w Indiach posiada podział na inkluzywne i ekskluzywne my. A dla ludów austronezyjskich żaden problem. Nawet nie musisz trzymać mi piwa. Obserwuj źródła.